Rejestrując się w platformie gamerhash.com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss i zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku udało nam się porobić w owym, tutaj zaraz wam pokażę, tym obszarze zadanka. Niestety nie udało nam się zrobić tego najazdu, było bardzo blisko, ale w dzisiejszym odcinku mam plan udać się na misję główną, a zanim to zrobimy, mamy po drodze misję poboczną, czyli tajemnicę, jak i punkt widokowy, który z chęcią odkryjemy, tylko najpierw przydałoby się właśnie wykonać po drodze wszystkie mniej więcej zadania. Mam nadzieję, że to się uda i też mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Też mam kolejną nadzieję, że dalszy ciąg fabularny nie będzie tak samo ukryty, że musimy sobie przypomnieć, że a faktycznie tam miał być Sigurd, więc pójdźmy do Randvi, umówmy się, że musimy przejść do tamtego królestwa i wszystko będzie w porządku. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie tak ładnie pokazane na dłoń, że tak powiem. Mamy bardzo dużo dzików, co mnie nie cieszy, ale za to mam bardzo dużo srebra, bo w ostatnim odcinku skończyliśmy odcinek na walce w Fight Clubie, przez co dostaliśmy sporo srebra za wygrywane walki, co mnie tak szczerze cieszy. Tutaj na samej górze mamy to zadanie, co pewnie będzie układanie kamyków albo coś innego. I będę na razie chwalić dnia. O kurde, przestrzelony. Trafiony niby. No powiem, że to nie było najtrudniejsze. Tylko że tutaj mnie ciekawi ta akcja. To mogłaby być tajemnica jakaś do zrobienia. Bo ciekawa lokacja, jak i oczywiście dość nietypowe zdarzenie. Skóra. No, może być. Mogło być gorzej. Przynajmniej skóra nam się przyda do poulepszania przedmiotów. Co my tutaj mamy? Opal. Materiał budowlany i srebro. Kolejne srebro. I kolejne materiał budowlane. No powiem, że to już mi się bardziej podoba. Bardzo dobrze. Może niedługo ulepszymy sobie jakąś chatkę, albo w zasadzie wybudujemy. No nie wiem, tak szczerze wolałbym chyba zachować niektóre zapasy na chatkę walki, bo ona też wraz z postępem fabularnym ma przyjść i dzięki niej podobno mamy dotrzeć do nowego obszaru, którego nie mamy na mapie, więc pewnie do innego królestwa, a w zasadzie do innego świata, bo światów według mitologii nordyckiej było 9, a Midgard, czyli ziemia, była chyba po środku, sądząc po nazwie Midgard, czyli środkowa ziemia chyba. Tutaj to zadanie mi śmierdzi... W sumie nawet nie wiem, czy tutaj mamy kolejne. Dobra, niech będzie tak. To zadanie mi śmierdzi układaniem stosików? Chyba tak. Fajnie, że wraz z odkrywaniem mapy odkrywamy kolejne misje. Albo to mi śmierdzi właśnie kamieniami do układania. O nie.
Gdzie był ten przeciwnik? A tutaj. To był jakiś czciciel? Dość dziwacznie wyglądał. A mąż i żona tu jest to zadanie. A, w ziemię chciał rzucić. Huh. Jaki ja mam tutaj niby symbol ułożyć teraz? Tutaj mamy podpowiedź. Dobra, zobaczmy.
Here lieth still more remnants of the Nephilim. I have marked a symbol upon the stones, that future folk may imbue their spirit with the energy within. For those who wish to seek communion with the Lord here, be wary, for he speaks through ciphers, and his words are woven with ancient fibers. He is manifest here. He hath made importance of these pillars, brought by the giants of yore, now guarding us, as only he knows. Amen.
Czyli muszę znowu jakoś poukładać te symbole, żeby mi się zgrały z tym. O! Coś za daleko chyba. O, idealnie chyba. Ukończono stojące głazy. Kosintum.
Strange energy here.
Dziwna energia, ale co to oznacza ten punkt? No dostajemy nie punkt umiejętności, ale dziwną energię wyczuwamy i co z tym? Nic z tym nie mamy zrobić, poczekam aż się animacja może skończy. Wygląda to ciekawie, powiem. A i nic. No to niech już będzie. Punkt umiejętności zawsze nam się przyda. Tutaj bardziej strefę takiego wojownika. Co my tutaj dalej mamy? No perfekcyjny atak, no nie będzie, że tutaj. Dobra, jak wygląda mapa świata? No tutaj mamy zadanko, tylko że ono jest z tyłu, czyli tutaj. Ho, kolejne takie zadanko na bardziej górzystym terenie. Zobaczymy, o co tutaj może chodzić. Mam nadzieję, że też punkt widokowy da nam większe pole widzenia, jeżeli chodzi o strefę map, bo nie chciałbym tak szczerze całej mapy przejeżdżać po to, aby odkryć sobie teren, tylko wolałbym akurat punkty widokowe zrobić, żeby to było wszystko w porządku. Tutaj mamy grzybki. O kurde, to mi nie pasuje tak szczerze. To mi bardzo nie pasuje.
Oh, that's odd.
Obserwuj znaki, przejdź przez drzwi w odpowiedniej kolejności. No to chyba foka nam wskazywała tutaj odpowiednią kolejność, mam wrażenie. Tak, dobre drzwi. Czyli pierwsze przy foce. Kurde, ale fajnie sobie chodzi. Tutaj drugie przy foce chyba. Tak, dobra. Teraz ona idzie do tych. Powiem, że te znaki są nie do niezauważenia, mam wrażenie. Chyba ślepy by ich nie zauważył. I tyle? Nie, więcej tych drzwi jest. Dobra, ja myślałem, że tylko 3. No i ostatnie niby. No bardzo dobrze. Cieszy mnie to. No i pięknie biały ekran, tak jak w przypadku tamtych muchomorów.
Before crossing a new threshold, take care, for it is difficult to know what foes lie in wait beyond.
Mądre słowa, Eivor. Muchomor, ukończono zagadkę. No, powiem, że akurat te tajemnice tutaj według mnie fajnie funkcjonują. Te w Odysei zadania poboczne według mnie były zbyt uciążliwe. Mam wrażenie, że akurat Valhalla w lepszą stronę poszła niżeli Odyseja. Poza tym też nie mamy paru funkcji pod tym jednym klawiszem, w zależności od tego, jak go przytrzymamy, co jest też według mnie dość dużym plusem. Nie patrzyłem zbytnio na progres owej miejscówki, ile mamy mniej więcej jeszcze tajemnic do zrobienia, ale wydaje mi się, że już raczej jesteśmy bliżej końca niż początku, jeżeli chodzi o brakujące zadania. Tutaj nam się odkrywały jakieś skarbiki dookoła. O ja! Ale się zesrałem! Za głośno mam grę chyba. To było trochę stresujące. Co my tutaj mamy? Chyba nic. Oby był tutaj skok wiary, bo inaczej może być trochę krucho. O! Z chęcią przyjmę darmowe surowce. No, ciągle po 29 rud żelaza i skór dostajemy. Ciekawe, czy to się zwiększa wraz, nie wiem, postępem? Nie mam pojęcia, może wioską? To byłoby dość fajne. No i teraz zobaczymy, czy przypadkiem nowy obszar na mapie się nie odkrył, dzięki oczywiście owemu znakowi. Pewnie, że się odkrył, to bardzo dobrze. Czy tak, tutaj mamy kolejne zadanie, kolejne po drodze. 2, 4, 6 niby zostało na tym obszarze.
6 zadań niby tutaj na Lanchester. Tutaj mamy kolejny teren nieodkryty, tutaj też nieodkryty. A to w takim razie skoczmy do stogu. Oj, możemy już raczej jechać w kierunku zadania głównego i przy okazji zrobimy zadanie tajemnice. Mam nadzieję, że to wszystko się fajnie uda. Dawno nie walczyłem z żadnym legendarnym stworzeniem. Mam nadzieję, że tutaj coś nam się przytrafi, ale też mam nadzieję, że nam się nie przytrafi żaden zasrany szaman. Kolejne wilki, ale wolę ich chyba uniknąć. Nie chcę marnować strzał. I na to będzie, że w Anglii też mamy takie fajne zimowe tereny. No, powiem, że w Norwegii to robiło klimat. Tutaj to zobaczymy, czy też tak fajnie będzie z tym padającym śniegiem i tak dalej. Tylko że trochę to mnie martwi, bo jednak nie będę mógł sobie swobodnie pływać wodą, tylko będę miał zasrane obrażenia od zimna. Tutaj mamy jakąś osadę, więc to pewnie będzie kolejne właśnie zadanie ze świata gry. Niestety tylko ze świata gry. Sądziłem, że to będzie coś innego, chociaż ostatnio mieliśmy Fight Club, więc w sumie wrażeń może mi chyba wystarczyć na razie. Szukam tutaj może jakiejś morożki.
Thank you. From the bottom of my heart, thank you. I'll tell all my friends of his fortune.
O nie, tyle życia mi to zabrało?
I thought you were a cheat, a swindler, but you were right.
Oh, not good.
Lord, light your way.
Chociaż już wiem, że niektóre grzybki mogą mi zabrać życie albo dać. Czy już wiem, że tych niebieskich nie tykać? I co on tutaj mam, jakiegoś handlarza?
What has spurred his little heart?
Ah, my soon-to-be highly coveted elixir. You see, one gulp puts you to sleep, and when you wake up, you are suddenly richer.
<laughs> I've not heard this ruse before.
It sounds like one I know, and I cannot explain how it works, but it does. Take that gentleman's elation as proof. He and many others have returned to me, all with different tales to tell, but all wealthier in the end.
All right. Give me the elixir.
I don't have any on hand. To brew this elixir involves great risk. You must be certain you are up for the challenge.
Won't know until I hear it.
Very well. There are two crucial ingredients you must bring me. Bear testicles and fresh lichen.
Where can I find these ingredients?
There's a den just west of here where the bears have taken a liking to winter chanterelle. As for the lichen, you can find some growing in the well outside. Be careful.
Aha. Czyli ta jaskinia na to wychodzi. Tylko ta studnia, gdzie ona mogłaby być?
Nie wiem, tej studni jeszcze poszukamy. I zobaczymy, czy faktycznie ten eliksir da nam bogactwo. Wydaje mi się, że to może być misja podobna do misji w dodatku Serca z Kamienia, gdzie to właśnie pijacy nas chyba opili, jak byliśmy na Nowej Wyspie i ukradli nam cały ekwipunek. Potem się okazało, że możemy go odzyskać i zyskaliśmy go na szczęście.
Here's what I needed from the bear.
Jądra niedźwiedzia. Co tutaj mamy dalej? Klatka dla ptaków. Sądziłem, że tak jak w Odysei będzie strzec jakiegoś skarbu. A potrzebowałbym jeszcze studni. Mówię, że studnia jest gdzieś na zewnątrz. A w sensie na zewnątrz jego budynku, czy jak? Ja powiem, że tutaj akurat bardzo ładny teren, ma fajne kwiatki i tak dalej. Czyli tak, jeden składnik zdobyty, drugi to go. No to byłoby dobrze go zdobyć, tylko teraz takie pytanko. Gdzie jest studnia? Bo mi na tym trochę zależy. A może gdy z nim porozmawiamy? Ale okej, no to czas z nim porozmawiać. Rozmowa.
Where can I find these ingredients?
There's a den just west of here where the bears have taken a liking to winter chanterelle. As for the lichen, you can find some growing in the well outside. Be careful.
Studnia na zewnątrz. A tutaj jest studnia! Ale jestem totalnie ślepy. Aha, tylko że teraz pytanie, czy możemy, dobra. Pyk. Zejdźmy. Dobra, załapało wreszcie. To dobrze. O kurde, to wygląda ciekawie. Zbierz porosty.
Lichen for the alchemist's elixir.
Właśnie tutaj mi to nie pasuje trochę ta miejscówka, bo jest tak, bym powiedział, nie za ciekawie. Tylko grzyby, myślę, że to będzie jakiś skarbik może, tylko teraz pytanie, jak mógłbym stąd wyjść. Tędy nie dam rady. Tędy też. Czy ja muszę jakoś po ścianie? Aha, no to okej. Dobrze, że tak dajemy radę łatwo wchodzić i wychodzić. Elegancko. No i dajmy te składniki wreszcie.
Here, I've brought what you asked for.
Very good. Let me get to work. I will have the elixir ready shortly.
Czemu akurat jądro niedźwiedzia, a nie przykład, nie wiem, sarny?
There we have it. One elixir of miraculous wealth. Enjoy.
Ciekawe, czy będziemy mieć fazę, czy jak... O, już mamy, zaczyna się. To dobrze. Ciekawe mnie, co by było, jakbym odmówił mu. O, no to padliśmy nieźle. Ciekawe mnie, co by się stało, jakbyśmy mu odmówili. Misja by się zaliczyła, czy nie? Chyba by się nie zaliczyła i musiałbym ją zaliczyć, żeby Była akcja. Eivor jęczy.
Cursed alchemist.
Tutaj mnie ciekawi, co my tutaj mamy. Aha.
Looks as though this one took the elixir as well. Ended up here, but could not get out. I should return to the alchemist. See if he knows what happened.
Okej. Drewniana noga, cenny pierścień. Tutaj mamy niby wyjście, tylko właśnie... Jak niby mamy... O, tutaj mamy jakiś skarbik. Bardzo dobrze. Na szczęście woda nas nie zabija, chociaż tyle. Co to jest? Sarenki myśliwego. Ciekawa sprawa. Że jest to ciekawe, że nagle użycie GPU jest tak zajebiście wysokie w tej lokacji. Jesteśmy w nowym świecie? Nie, no w tym, gdzie byłem wcześniej. Tutaj mamy niby zejście podwodne jakieś. Tak, tutaj jest. Jeszcze raz, nurkuj. Tamta lokacja była bardzo dziwna. Użycie GPU wchodziło do 95%. W wodzie jest niby 70%. Ciekawa sprawa. A, tutaj do góry, okej. To powiem, że dostaliśmy darmowy skarb. To mi rekompensuje trochę to, gdzie się znaleźliśmy. Ekwipunek mamy chyba cały. Podziemny tor. Nic więcej tutaj nie mamy do zrobienia. A za to tutaj mamy kolejny skarbik. Czyli co, ja w takim razie muszę wrócić do tego alchemika? No wydaje mi się, że tak, bo Eivor coś tam mówił, że muszę do niego wrócić i się zapytać, co się tutaj stało. Mniejsza runa. Przydatne. Tylko że właśnie nie wiem, jak dostać się tutaj do tego skarbu. Aż tyle metrów pod ziemią jest? To chyba nie damy rady go dostać. Czekajcie, ja aż tak daleko jestem? Że byłem tutaj z tym zadaniem. O kurde, to powiem, że nieźle nas to wywiało. Zmiotło nas to z planszy do kompletnie innej lokacji. To było dość ciekawe. Przytrzymaj caby nad małymi przeszkodami? Dziwna sprawa. Przecież co możemy schodzić albo się spuszczać, tak jakby. Dziwne. No ale dobra. Więc tak, no to będzie, że tą tajemnicę raczej już zaliczymy. Zobaczymy, co nam jeszcze powie pan alchemik na to wszystko. I chyba w następnym odcinku sobie pójdziemy z tym wątkiem fabularnym, bo mam wrażenie, że ten wątek fabularny może być za długi. I nie będzie się opłacało go, że tak powiem, zaczynać póki co, potem go przerywać w połowie.
Raczej następny cały odcinek poświęcimy na wątek fabularny. I raczej już następne odcinki też będą wątkami fabularnymi, bo jednak przydałoby się odkryć mapę, a sam nie chcę odkrywać mapy, bo wolę z misjami fabularnymi na razie tam się przemieszczać. Zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem zbytnio w jakim procencie progresu jestem, bo nie patrzyłem dawno na Ubisoftie, ale wydaje mi się, że tak 18% to będzie bardzo dużo dla mnie. Tak, schodzimy. No i powiem, że ciekawy to był eliksir. Wywiał nas w region obok. Tak bez większego problemu, więc porozmawiajmy z nim i zobaczmy, co się stanie.
You, alchemist, what happened to me after I drank that piss?
How should I know? I told you, I cannot explain how it works. What I can say is the elixir hit you particularly hard. You stumbled out of here, then began sprinting across this forest as if you had a nose for something. Very feral. I was worried, but I'm glad to see you are all right. Your wealth has swelled, has it not?
In a manner of speaking, I awoke in a cave beside a dead man clutching some treasure.
I've not heard that outcome before.
One of your customers in the same pursuit, I think. Only he was not so lucky.
Perhaps I should shelve this elixir for the time being, at least until I can better understand its effects.
Good thinking.
Naprawdę już? To za bogactwo. No powiem, że misja bardzo fajna. Tutaj mamy kolejne zadanie. A chyba, że mi pokazywało to, to jest bardzo możliwe. Tutaj mamy kolejne. A, naprawdę to już jest kolejny obszar? Przecież to jest centralnie na tym... Na tym przejściu. To jest wysepka praktycznie. O, za to tutaj mam fajną osadę. Punkt widokowy. Oznaczymy go sobie. Więc w następnym odcinku udamy się do zadania fabularnego. To było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się tak podobał. Do następnego odcinka.